Od 2023 stwierdziłem, że będę otwierał każdą skrzynkę z dropu za level, żeby przypadkiem nie sprzedać kosy, która była dropnięta ze skrzynki dla mnie. I finalnie, przez całe CSGO nie udało się to. Ale już w pierwszej skrzynce CS2 stało się to. I ten screenshot to moja jedyna pamiątka po tym, gdyż oczywiście program ujęcia od Windows musiał wtedy nie zadziałać. Co prawda trafiłem rękawiczki, a nie nóż, ale na moim koncie wreszcie został trafiony złoty item. Postanowiłem dalej otwierać co tydzień skrzynki z dropu, żeby sprawdzić, po jakim czasie uda trafić się znów jakże pożądany złoty przedmiot. Albo chociaż czerwoną broń, bo ten wynik na moim koncie również wynosi 1 i było to randomowe otwarcie w 2019 roku aka Asiimov Field Tested, więc trochę czasu już minęło. Serdeczne podziękowania dla nowych subskrybentów oraz dla komentujących, wspiera zasięgi kanału. W dzisiejszym odcinku oczywiście skrzyneczka za level, ale do tego 39 faver case'ów. Czemu 39? A dlatego, że ostatnio było 21 i chciałem, żeby łącznie było ich 60. W planach jak otworzyć stówę, ale jak będzie opening pod znakiem niebieskiego skina tak jak ostatnio, no to chyba się nie zdecyduję. Zobaczmy, co udało się trafić z 39 skrzyneczek. Let's go!
Akurat tylko recoil case, więc słabiutko.
A pokaż ten MP9? Factory New?
W Factory New, no ale to jest jasno niebieski, nie wiem, czy tam szary nawet. No to bida.
Ale ci powiem, że jak na tak gówniany skin, na siwy, w Factory New, tak nawet do grania, nie? Jak nie masz pieniążków, żeby sobie ten...
Nie ma tragedii.
Uważam. No, nie ma tragedii.
Ale, zobacz, co będzie.
Teraz?
No teraz sobie zrobimy.
Aha, dobra.
Znaczy pierwsza skrzyneczka za level, of course, nie?
Rozsiadamy się. Trzeba się rozsiąść.
<clears throat> Dobra.
Zawołać widzów?
Zapowiedz. Jakich widzów Adiego?
Nie, dobra, by sobie usiadła.
<laughs>
Już ogarnia openingi.
O! Nie!
Nie, kurwa mać! Ale ojebało. Dobra, dobra, ale jest dobry przedsmak, nie?
A to zwiastuje dobrze. To zwiastuje dobrze.
Zwiastuje dobrze. Dobra, lecimy. 30 skrzynek Fawer. Poprzednie były beznadziejne. Jak będzie teraz? Zaczynamy sobie od...
Macie sobie to.
No ale jeszcze 29 skrzynek to jest bardzo dużo. A, różowe przelatują, ale przelatywać to one sobie mogą.
Różowo.
Kolejny StatTrak.
Znaczek.
Jeszcze trochę i będę miał na kontrakt. Chyba jeszcze z 5 brakuje. Ah, let's go, baby, dawaj, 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 dawaj.
Mhm. No nie gadaj, że takiego pecha na tych skrzynkach, bo aż kurwa nie uwierzę.
Nie, no coś da na pewno.
Uuu, fioletowy w StatTraku, mocne użycie, fantastycznie.
Fiolet. O, w StatTraku?
Już jest lepiej niż wtedy, nie? Tych 16 pod rząd.
Bo mi się wydaje, że to trzeba z muzyczką jakąś otwierać.
Możliwe.
O, o, o!
Jest wygielek, drugi fioletowy pod rząd. A, po testach. Ale coś zaczyna dawać, coś zaczyna dawać. Jezu.
Pan jest pasterzem moim.
Kurwa, różowe przy... Trzeci fioletowy pod rząd.
Fiolet. Nie, ogólnie nie jest turbo mega źle.
My to fioletowe nie celujemy.
Jest niebiesko.
Kurwa, niebieski, ale chyba dobra faktura, lekkie, no.
Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Info.
<clears throat> Akurat nie ukrywam, że chociaż na czerwonego tutaj liczę, nie? Tak co najmniej.
Ewentualnie różowe coś z StatTraku.
Nie, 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 nie.
Factory New.
Czerwone. Ja tu liczę na czerwone. Przy 20, przy 51 skrzynkach łącznie. Zeus, nice. Po testach.
To nie wiem, czy w Factory New w StatTraku ten Glock albo Akacz by nie był droższy niż coś z czerwonych.
Chyba nie.
Tak, gówno.
No. O, ogólnie mam trochę gwiazdek nafarmionych, więc nie ukrywam, że mogę być tak podiktowany, że jeszcze 9 dorzucę. Do równych 60.
Nie no, musi coś dać. Oj.
Ale flopa bym zajebał. Dobra, pa. Bum.
Zakręć się. O!
Co? Okej. No.
A ogólnie dobre.
Po testach.
Po testach. Dobra, nie w StatTraku już bym ci odkupił.
Jeszcze nożyk. Ale lol, akurat przewinąłem i wypadło. Ja pierdolę. Jakie to jest unlucky, co?
W testach to jest...
<laughs> Boom i chuj.
No nie wiem co...
Aha. Aha, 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 aha.
Przewin jeszcze raz. Przewin jeszcze raz.
Boom.
Keep.
Ale wcześniej też dało w sumie fioletowo. Mhm. Ogólnie ciekawe mijanki są, ci powiem. <clears throat>
Ten pierwszy to ja myślałem, że już jest ten print stream, nie?
No też.
O, jest! Jest! Jest!
Jest! Jest czerwony!
Jest! Jest!
Jest czerwony!
Jest! Czerwony, jest czerwony.
Famasik, lekkie użycie, lekkie zużycie.
Lekkie zużycie, lekkie zużycie.
Lekkie zużycie, to jest lekkie zużycie, to jest lekkie zużycie, lekciutkie.
A po co nam to rękawiczek?
Nie, a w sumie? W sumie pasuje, no ale nie jest StatTraku. Aha, dobra, muszę klucze dokupić. Dobra, mamy czerwonego, mamy różowego. Na 20 to było. No złoto, daj złoto, nie bądź taka. Już jest fajniusio, ale może być lepiej.
Pan jest pasterzem moi.
Factory New? Prosto z fabryki? Nie, nie, 0,2 myślałem.
Nie no, chyba tak.
No 0, 0,2, no tak, Factory New, ale myślałem, że wiesz, że jakiś top float będzie.
A, że leży 0-0.
Tak.
No.
Dobra, let's go baby, let's go baby, let's go baby, let's go baby, boom! O, statraczek. Statraczek, prosto z fabryki, prosto z fabryki, nie było 0,0, było 0,4.
Ładna skórka. 0-0. A, 0. 0.04, no.
<clears throat>
Jest! Jest!
Uuuu!
Print stream! Print stream! Aha, aha.
Let's go! Let's go! Po testach.
Po testach, ale chuj, ale jest chuj, jest dobrze.
Ty, ale jaki float ma? Patrz, ma trzy trójki. 0, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Let's go, let's go, baby, let's go, baby.
To chyba zwrocik jest. Dwa czerwone. Print streaming. Uważam, że powinien być.
Będziemy podliczać, panie kapitanie. Ale daj szkieletona, Jezu. P2 szkieleton, ale by to mi ładnie pasowało. Na stronę Tero bym sobie go ustawił. A co ja pierdolę P2? Sapphire, Black Pearl, Ruby. Ale dwa czerwone, ej, powiem ci.
Najlepszy opening na razie, ze wszystkich, które były.
No.
No, od początku, kurwa, CS-a, no.
Nie no, Fade był lepszy. Fade mimo wszystko podejrzewam, że mocniej dał. Ale jest.
Mocniej dał, ale najbardziej jakościowy.
Jest nieźle.
Najbardziej jakościowy pod względem...
Jest nieźle, jest nieźle, jest nieźle, jest nieźle.
Ale jeszcze nie jest koniec. Nie chwal chuja przed wytryskiem, jak to mówił stare porzekadło.
No to było ostatnie.
No tak.
Ale! To była 51.
Z racji tego,
skrzynka. Z racji tego, że mam 22 gwiazdki, dopłacimy sobie jeszcze 9 do równych 60. A reszta gwiazdek chyba na traina pójdzie. Wtedy.
jak dropniesz tego Zeusa przede mną, albo Whiteouta,
<clears throat> Nie dropnę, co ty. Let's go baby, let's go baby. 52 skrzynka. Kutas. Let's go 53. Kutas opadł po raz pierwszy. 54. Oj, znowu. Znowu, znowu. Kurwa. Boom. Drugi raz na boom poleciał SSG. Wracamy na fioletową ścieżkę, ale znowu beznadziejna faktura w ogóle. Średnio, średnio. A, kałaszek przeleciał. USP, USP. 3 do końca. Nie ukrywam, że trochę po cichu liczyłem na to złoto.
to dwie. Last chance.
Oh. Dobrych ludzi spotykają dobre rzeczy, co nie?
Czyli kosa.
Ale nie dzisiaj. Nie dzisiaj, znowu średnia faktura, mocne zużycie. Ale dobre, najważniejsze, ile to jest warte. Czy poleciał zwrot? O! Łańcuch znaków kosztuje 815 zł. O kurwa.
O.
800 kosztuje. Print stream.
4 dychy.
Co? A no, a Fama 4 dychy, no. Kałach też 4 dychy. Ja pierdolę, 4 dychy. On w ogóle ładny float ma, 0,3. A nie, to nie jest ładny float. Coś jeszcze tu wpadło? Zeus, no to grosze wszystko kosztuje. Nowa w StatTraku 8 zł. Te StatTraki... Gdzieś tu poleciało trochę tych StatTraków, nie? Coś to warte jest? To grosze. To grosze. <clears throat> Możemy w sumie jeszcze kontrakt zrobić.
Ale kurwa chyba się nie zwróciło.
Nie no, jak się nie zwróciło? Przecież Printstream wszystko zwrócił.
No tak, ale 60 skrzynek to jest 600 zł za same klucze.
A ty liczysz poprzednim.
No, no.
No to jak liczysz z poprzednim, no to tak. Ale ja za stówę przecież jeszcze tego umpa już sprzedałem i nowe sprzedałem za dwie dychy.
A, właśnie, dobra, to nie ma co liczyć tego.
Ciężko jest to podliczyć, albo bo nie wiem, po ile liczyć skrzynki, bo jak mam liczyć skrzynki po tyle, co są wystawiane na tym.
Ale... Nie no, zużycie tego, nie?
Ty, ale patrz! Ten USP Factory nie kosztuje 25 zł.
674 w rankingu.
No, kurde, no z tego masz stówę, z tych trzech masz stówę kolejną, to masz 9 stów. Plus tamto, co sprzedałem wtedy, to masz tysiaka.
A ile kupiłeś tych pasów?
No 5, nie? No ale jeszcze mi tam zostało, nie?
No tak, to 5 razy 5, 250. 850 zwróciło się. Bo nie liczymy wartości skrzynek, tylko wartość jakby pasa.
O, muszę się zastanowić, bo może może.
Z pasa wyciągałeś. To ogólnie wszystko poza print streamem to jest twój plus jakby.
No, można tak w sumie powiedzieć, chyba. Będzie trzeba się zastanowić, może go się opierdoli i wiesz. Jeszcze coś się otworzy.
Tak jak widzieliście, opening był dość smaczny, dwa czerwone wypadły. Jedyne, co jest problemem w tym, będzie trzeba zmienić teraz ten opening odcinków, bo już nie trafiłem jednego czerwonego, trzy trafiłem, a mogły być cztery, bo ze skrzynki za level było również bardzo blisko print streama. No cóż, tutaj widzicie, jak na dzień dzisiejszy, czyli 23, wyglądają ceny tych skinów. No Famasik, Akaczyk, dyszka w dół, kosztował tam 4 dychy, teraz kosztują 3 dychy. Print Steam 615 na ten moment, ale wam powiem, że i tak nie jest źle, bo wcześniej kosztował jeszcze mniej ogólnie z dnia na dzień. Pamiętam, że następny dzień kosztował już 700, potem następny dzień 600 i dalej już po 500 chodziły, a teraz jest delikatna wzwyżka i kosztują ponad 600. Mam nadzieję, że jakoś za 6,5 stówy go sprzedam, wtedy otworzę jeszcze to 40 fawerków do tego. No, jest jeszcze UMP, bo zrobiłem na niego kontrakt. Tutaj macie, jak to wyglądało. No i to w sumie na tyle w tym odcinku. W następnym otworzymy sobie 40 fawerków. Dzięki jeszcze raz za łapeczki w górę i zapraszam Was na akcję tygodnia. Miłego dzionka, bye!
Unlucky.
Kurwa, zaraz zajmę, patrz co.
Ja rotuję już.
No,
O kurwa, co to za strzał?
jednego mam na midzie z paką, rotuję.
Dwóch tam idzie, dwóch tam idzie, dwóch tam idzie.
Jeden, jeden do lewej ścianki, przy żółtej ściance jest.
Jeden szczur, jeden do lewej.
Jeden na daleko, bliżej banana.
Na banana wchodzi.
Banana.
Rotuję B wtedy.
Jeden obity. Jeden jest po skaucie, wchodzą banana.
Dwóch idzie.
Jest AWP obita, AWP obita. Ostatni obity na aucie.
Ale kurwa zagrał teraz patrz.
La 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 la, now this is goodbye.